Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale.
Cześć.
Dzisiaj mamy poniedziałek, rano, chyba druga w nocy, a my jedziemy właśnie do Polski.
Cioci idziemy. No i do cioci.
Moja Natusia już tam siedzi.
No, z telefonem.
<laughs> Kocyk, poduszka, tutaj już oczywiście kanapka, kola. Ogólnie coli nie piję, ale na drogę jakoś muszę. Płytę sobie kupiłam do słuchania na drogę, bardzo fajne tutaj muzykę mają. Oczywiście tutaj jest mój jeszcze kubeczek kawusi. Na drogę maseczka, okulary i tam jedzonko. Tam jest moja torba Natasi tutaj do jeżdżenia i moja Natunia. Jezu, ja jestem tak padnięta, no ale
A baby też wzięła. Tutaj siedzi sobie.
przed południem musimy w Polsce być, bo mam trochę tam do załatwienia. No ale do Polski muszę teraz jechać, bo mam termin u notariusza. Ach, nie chce mi się tyle kilometrów jechać, no ale jak trzeba, to trzeba. Natusia bynajmniej troszeczkę tam do cioci pojedzie, się pobawi z kuzynami. Nie, Natusia? No już zajęta grami. Dobra, to my lecimy. No, a my przed Koszalinem jesteśmy. Kurde, pogoda teraz taka się zrobiła. Przed chwilką jeszcze 2-3 minuty temu było fajne słoneczko, a teraz takie zachmurzyło się, a my tu lody kupiliśmy. Ja sobie Snickersa, a Nacia jakiś truskawkowy, nie, poziomkowy, nie? Jakiegoś to dobre czy nie?
Nie.
No, a my już w Koszalinie.
Tu ja.
No to Natasia.
Oczywiście.
A tutaj jest moja stara szkoła w Polsce. Tutaj się właśnie uczyłam w tej oto szkole 3 lata. Tego tutaj kiedyś nie było, tu jest zrobiono od paru lat nowe. Tego też nie było.
Tutaj jest jedno pomieszczenie i tam drugie. Ale tu wspominam tą szkołę bardzo fajnie. Miałam fajne koleżanki. Bardzo fajnie wspominam. Może jedną nauczycielkę miałam taką troszeczkę uszczypliwą, ale tak wspominam fajnie tą szkołę. Tutaj. No, Natasia dba.
Od babci dostałem.
No, wracamy właśnie od babci, nie? Na obiadku byłyśmy i teraz wracamy.
Co? Mama była na kawkę z babcią i pogadaliście.
No.
Ale dostałam takie ładne różyczki.
A tu plac zabaw. Nawet fajny tutaj jest plac zabaw.
To też, ale idziemy do cioci raczej.
No, ty idziesz do cioci, a ja idę do twojego dziadka. Co patrzysz, Nacia? A ty jak zwykle przy tym. Ale one są, Natasia, popsute, takie one lipten. One prawie w ogóle nie poruszają się. Tak w miejscu. One są trochę zepsute, rybcie. Na nich już nie jeżdżą. <laughs> Chodź. Która to jest? Czekaj, 10. No, tam ciocia w pracy.
Cześć!
No, a my do domku teraz wracamy.
No, jesteśmy nad morzem.
Nie, no tutaj jesteśmy w Półcznie, to jest taka wioska. Zrobiliśmy sobie chwilową pauzę, bo ja oczywiście na kawkę. No tutaj tak troszeczkę się zmieniło, bo tu kiedyś nie było tego tutaj, co można sobie posiedzieć, tych ławeczek. <laughs> Bo ja tylko tu się kawałek przejdziemy, ja kawę chcę wypić, wiesz, trochę kawę wypiję i zaraz lecimy. Kurczę, ale to dzisiaj wieje masakra, nie? Jezu, ja tutaj nie wiem, z której strony stać. Tak, tak wieje, dobrze, mam kawkę. Nacia się tu chwilę buja. <laughs> Pauzę mam zrobioną. No, pauzę mamy zrobioną, Nacia się buja, ja kawę piję. Trochę przystanęłam tutaj w tej Półcznie, 8 kilometrów od domu. Już teraz do domku będziemy jechały powoli. Swoje wszystko pozałatwiałam. To, co miałam, to pozałatwiałam tam. Po urzędach się nalatałam, bo musiałam swoje mieszkanie przepisać na moją siostrę i trochę się po urzędach nalatałam. To do jednego urzędu, to do drugiego, to do trzeciego. To trochę tego wszystkiego było.
Ach, niefajne to wszystko, ale musiałam. No. Trochę przykre, bo miałam 13, 17 lat mieszkanie, to tak trochę mi przykro, no ale jak musiałam, to musiałam. No, a tu Nacia się trochę bawi.
Ja też chciałam, zapomniałam coś.
No. Tutaj piasek ktoś musiał ten przywieźć, bo tutaj nie było aż tyle piasku nigdy. Tam fajnie trochę. Tutaj czasami dużo grzybów jest. Jezu, ja raz pamiętam.
Mamo, zobacz, skarb znalazłam.
No. Ja tutaj raz pamiętam, przyszłam, znaczy się raz tego, na grzyby, to była pora grzybowa i Jezu, jeden obok drugiego, nie? Tutaj jest czasami masakra, pełno grzybów. Dobra, ja wypiję Nacia trochę tego i jedziemy dalej. Chcę zobaczyć jeszcze do Kościerzyny. No, tutaj jest fajnie, gdzie ja mieszkam, bo wszędzie, gdzie bym nie szła, to tutaj jest jezioro. U mnie tu właśnie 8 km stąd, no to jest jedno takie większe. Co kawałek tu są jeziora. Tu jest jeziorko, parę kilometrów. Rowerkiem można przejechać, to jest następne tutaj. Nie wiem, tu jest chyba 6 czy ileś kilometrów stąd jest, są Studzienice, czy 8, ja już nie pamiętam, to też tam jest jeziorko. Tu co kawałek to są jeziorka. Tutaj jest właśnie takie fajne miejsce, gdzie ja mieszkam. Mam blisko też do morza, bo do Ustki mam blisko, do Sopotu, do Łeby. Wszędzie mam tak blisko w miarę. No, ale my teraz już naprawdę lecimy. To jest po 12.
Nie mam Barbie, co ma za duży kask.
<laughs>
Za duży.
No, a my teraz lecimy dalej, chcemy do Kościerzyny, bo chcę jeszcze troszeczkę, chcemy zjeść coś, jakiś obiad czy tego. I zobaczymy jeszcze.
I do domu, nie do kościoła.
No i do domu też, ale po drodze byśmy coś zjadły, Natasia, jakiś obiad czy cokolwiek. Jestem już trochę padnięta. Tydzień byłyśmy, jeszcze bym została, ale Natasia ma teraz w przyszłym tygodniu zakończenie przedszkola i mówię,
To jest
no to są te narty.
No, ale mi się papryczka i ten jest.
No a my tu w Kościerzynie jesteśmy, tutaj akurat KFC. Jezu, to tak się zmieniło, tu w ogóle KFC nie było w Kościerzynie. Jak ja tutaj dawno nie byłam.
A w Ikei też jest KFC.
No, tutaj pomnik.
Wow.
Pomnik. Fontanna. Ale tam Natusia trochę zimno. Chodź, ryba. Ale ja tutaj nigdy w tym...
Woda
No, ale tu ja dawno w tej Kościerzynie nie byłam. Tu się tak pozmieniało w tej Kościerzynie. To Media Markt, Media Expert. No, ale tutaj jest ten. Czekaj. Co to jest? O.
Natasia. Ale jak to się zmieniło.
Ja chcę do McDonalda.
CCC. Tutaj jest blisko ten Kik.
D, T, T, P,
Empik. O, tam jest Empik, Pepco. Pepco i Empik. To zajrzymy do Empika i do Pepco zajrzymy.
P.
I Rossmann. Ale tu w Pepco, Natasia, to jest większy wybór. Te poduchy są fajne. U nas tak nie ma wyboru takiego w Pepco. Tutaj jest większy. Lale. Tutaj taką masz, tylko że Barbie tego, nie? Większe takie autko. Trala. Te malutkie babyoki. O, tutaj te, będziemy musiały do szkoły, Natasia, taką jedną kupić. Tutaj też. Ale tutaj w Pepco jest większy wybór ryba. U nas to taka lipa. Tutaj. Tu są takie łyżki w komplecie, albo te noże by mi się może przydały, Nacie. To są takie pojemniczki. Tam też takie, tu są słoiki. O, te słoiki fajne.
Nie było szklana.
No, te słoiki są fajne nawet. Pojemniczki też nawet dosyć. Ale tu już jest taki lepszy. O, ten dywanik do łazienki jest fajny.
Zobaczcie.
No, lizak.
Tutaj się takie baby krywają.
Mhm.
Malutkie, słodziutkie.
O, tu jest nawet fajne.
Co? Pieniędzy?
A.
Tutaj ci pieniędzy zabrakowało.
No, spadło pewnie. Ten ryneczek w Kościerzynie. Natasia, gdzie ty tam idziesz? Do masarni czy nie? Ja już mam mięsko kupione. U Skipy. Tam, gdzie moja siostra pracuje. Tutaj nawet. Już dawno tutaj nie było. No, tam ta mała fontanna, to już było. Tam jest house. Jezu, w house to mama kiedyś często kupywała, teraz już dawno nie. A teraz wyrosłam z tego. A my tutaj kiedyś po szkole chodziłyśmy też na obiadek. Też dobre. Zobaczymy, Natasia. Czekaj, co tutaj jest? Zupa 10. Frytki są też, surówka. No zobaczymy. No, ja tu sobie tego kotleta Devolajla wzięłam.
A ja? Frytki!
Co?
Frytki!
No, takie.
To ja oczywiście.
Ja już mam trochę wypite.
A ja wszystko zjadłam oczywiście.
<laughs> Dla ciebie wszystko zjadła.
Taka głodna byłam.
No, a ja już będę teraz ścinać dopiero.
I dostałam to. Sok pomarańczowy.
No.
Idziemy do auta.
No idziemy oczywiście. Jejka.
No idziemy do naszego aucika, ryba.
Jej!
I do domu lecimy.
Ja mogę moją niespodziankę otworzyć.
Już się nie możesz doczekać.
No ja mam taką, no wiecie, taką niespodziankę od baby.
A tu z daleka Zamek Krzyżacki widać. Tam hotel jest właśnie z restauracją. Kiedyś tam właśnie na dyskoteki chodziłam. A teraz nie wiem, czy tam są dyskoteki, czy tylko wesela robią. A jakieś tu fajne były dyskoteki, imprezy. Ale już dawno, dawno, dawno temu. <laughs> No myśmy właśnie przyjechały, Natusia akurat się położyła, od razu zasnęła. To jest chyba druga godzina teraz. Ja też zaraz jeszcze tylko szybki prysznic wezmę i idę zaraz w kimono, bo też jestem padnięta. Droga była nawet spokojna, powiem wam, że nawet się szybko jechało. Tylko ten na granicy jakoś tak, nie wiem, tam mieli z Polski do Niemiec była bramka postawiona i bus policyjny stał, że normalnie przez ulicę nie było można przejechać, tylko trzeba było tak zjechać, bo tam tak pojedynczo kontrolowali, kto tam miał szczęście, to był skontrolowany. <laughs> No mi się akurat upiekło, bo akurat już ktoś był kontrolowany, to mogłam spokojnie przejechać. No tak droga super, tylko przez Koszalin jakoś ja jechałam, no to ta ulica to masakra, ja nie wiem, ktoś by mógł tam tą ulicę w końcu zrobić w tym Koszalinie, bo wszystkie inne miasta, które przejeżdżam, to są super, ale ten Koszalin to ja mam dosłownie przeklęte. Miasto tak tego okej, ale nie ulice. Ulice, te drogi to są straszne. Dobra, ja idę w kimono, bo ja totalnie tego umieram. Ja jeszcze tylko muszę prysznic biorę i lecę spać. Bo już mam dosyć. Życzę wam miłego wieczorku, czy już teraz dnia. No i do usłyszenia do następnego. Pa!